Wybierając się na wyjazd medyczny do Niemiec, pacjent otwiera drzwi na nowy poziom dbałości o swoje zdrowie. Moją pracą jest zapewnienie naszym klientom dostępu do zaawansowanych technologii medycznych i wysoko wykwalifikowanych specjalistów. Niemcy to bardzo praktyczny kraj. Nawet plastyczna medycyna estetyczna nastawiona jest na naturalną harmonię, a nie na przyciągające wzrok rezultaty zabiegów. Pacjenci znów cieszą się życiem. Wracając po leczeniu chorób do ulubionej pracy, aktywnego wypoczynku i posiadania dzieci. Większość turystów medycznych nie traktuje zakupów czy zwiedzania jako celu samego w wyborze miejsca wyjazdu na leczenie, najważniejsze jest wyzdrowienie. Wiadomo jednak, że oprócz wysokiej jakości opieki medycznej Niemcy oferują bogate środowisko kulturowe i historyczne, wspaniałe zabytki, wyśmienitą kuchnię i wszelkiego rodzaju zakupy. Niemieckie kliniki, które odwiedzamy z naszymi pacjentami, zawsze stanowią połączenie wiedzy specjalistycznej, innowacji i komfortu. W Niemczech, w przeciwieństwie do niektórych innych krajów, nie ma szpitali budowanych specjalnie dla pacjentów międzynarodowych. Tutaj w każdym szpitalu panuje komfortowa atmosfera, czystość i porządek. A personel pomaga zachować pozytywne nastawienie przed operacją lub leczeniem. Jakość opieki medycznej w Niemczech potwierdza przede wszystkim regularne zarządzanie jakością oraz certyfikaty akceptowane zarówno lokalnie, jak i międzynarodowo. A także obowiązek regularnego podnoszenia swoich kwalifikacji przez wszystkich lekarzy. Oznacza to, że pacjenci mogą liczyć na wysokie standardy bezpieczeństwa. Najważniejsze jest doświadczenie, gdzie dokładnie i kto specjalizuje się w leczeniu choroby, na którą cierpi pacjent. Jesteśmy w stanie uwzględnić życzenia pacjenta i zrobić wszystko, co w naszej mocy, aby dopasować je do przyjętego tutaj porządku. Jestem lekarzem, więc obiecuję kompetencje na każdym etapie, od rozpatrzenia wniosku, rejestracji przybycia, pobytu na leczenie przy pełnym kontakcie z personelem medycznym, aż po tłumaczenie zaświadczeń lekarskich i wsparcie informacyjne dla pacjenta po jego wyjściu do domu. Pragnę podkreślić, że w Niemczech to nie kliniki biegają po pacjentach z zagranicy, ale firmy organizujące, które starają się, aby szpitale przyjmowały swoich klientów. Niemieckie szpitale działają w systemie ubezpieczeń zdrowotnych i nie odczuwają niedoborów pacjentów, liczba łóżek i lekarzy jest ściśle regulowana. Wręcz przeciwnie, niektóre obszary są obecnie przeludnione, gdyż w poprzednich latach, ze względu na znane okoliczności epidemiologiczne, wiele zaplanowanych interwencji i wizyt zostało odwołanych. Oczywiście zakres działalności naszej firmy obejmuje również pomoc w uzyskaniu wizy medycznej, organizację zakwaterowania i wypoczynku, usługi transportowe, pomoc w zaopatrzeniu w leki i środki pomocnicze. Bardzo ważnym aspektem jest to, że pacjentom towarzyszą nasi tłumacze w komunikacji z lekarzami i pozostałym personelem szpitala oraz przy dopełnianiu formalności w placówkach medycznych. Dla pacjentów decydujących się na wyjazd do Niemiec ważna jest świadomość, że proces organizacji podróży może być skomplikowany. Naprawdę cenimy naszych partnerów w różnych krajach, gdzie mogą pomóc klientom w zorganizowaniu niezbędnych dokumentów, tłumaczeniu i innych aspektach nadchodzącej podróży.
Pacjenci powinni również wziąć pod uwagę czynniki związane z opieką pooperacyjną i rekonwalescencją. W niektórych przypadkach może być konieczny dłuższy pobyt w kraju po zakończeniu leczenia w celu obserwacji i konsultacji kontrolnych z lekarzami. Pacjentom zaleca się zaplanowanie z wyprzedzeniem wystarczającej ilości czasu na pełny powrót do zdrowia, a my pomożemy uczynić go tak wygodnym, jak to tylko możliwe. Republika Federalna Niemiec utrzymuje swoją reputację ulubionego kraju w dziedzinie turystyki medycznej. Dzięki wysokiemu poziomowi opieki medycznej i bogatemu dziedzictwu kulturowemu Niemcy przyciągają pacjentów z całego świata, tych, którzy szukają połączenia wiedzy medycznej z możliwością poznania kraju lub ponownego odwiedzenia go. Jeśli chcesz przyjechać na wizytę do niemieckich lekarzy na badania lub leczenie, wystarczy napisać do nas prośbę na poniższy adres lub przez Messengera.